Ale teraz się wtrącę i do tej sprawy.
No teraz dalej. Jo.
Nie, ale nie, powiedz mi tak.
No dobra.
O co chodzi?
Ja chcę powiedzieć co plaży.
Człowiek leży na plaży,
No.
No.
ciepło ubrany i nie żyje. I teraz powiedz mi, ja na przykład nie wiem, nie, nie wiem o co chodzi.
My też nie, dlatego
A ja ci chcę powiedzieć, nie?
No.
Na przykład, ja mam, ja mam samochód, mam samolot, mam, mam wszystko.
Motorówka.
Człowiek nie żyje na plaży,
Jest ubrany w zimowy strój.
jest ubrany w zimowy strój. Ktoś z samolotu chciał go wrzucić, ale samolot się zatrzymał.
Dalej nie czaję.
No.
Jestem za głupi, nie czaję.
Ale samolot się zatrzymał.
Ale samolot się nie może zatrzymać.
Ale się zatrzymał.
I?
Na plaży.
I?
I go wyrzucił.
Nie.
I go ubrał.
Samolot dalej pojechał.
Poleciał.
Tak.
No.
A on został.
Tak.
To ktoś go musiał wyrzucić w ubraniu.
Nie.
Bo oni ten samolot pewnie leciał na Antarktydę.
Nie. Nie. Myli się.
Ja nie wiem.
Promu kosmicznego wysłał.
No. Jak to było, jak to, jak to powiedzieć?
Ale to muszę mieć skafander wtedy.
Nie.
On Marysię palił, nie słyszałem?
Nie. Nie tak.
No kurwa, odchudzał się i chciał się spocić,
To ja nie wiem, poddaję się. Poddaję się.
Nie.
żeby kurwa schudnąć.
Nie. Nie.
Poddaję się.
Bo ja się poddaję też.
Nie.
Lepiej się oziębić, to jest więcej energii.
Nie. A.
Lepiej dropsy robią.
A. Nie tak. Nie tak.
Nawciągał się.
Tylko ja ci powiem jedno, nie?
No.
Spotykasz człowieka na plaży. Samolot leci. Oni go z samolotem.
Wyrzucają.
Nie.
Zostawiają.
Samolot.
Czekaj.
Samolot.
Wybucha.
To będzie dobra historia.
Nie.
Leci.
Nie.
Się zatrzymuje i leci dalej.
Kurwa!
Samolot leciał, zatrzymuje się na plaży.
No.
I co? Wysadza go? Wyrzuca?
Nie.
Czekaj, dają mu...
Nie. Człowiek wychodzi ze samolotu.
No.
A samolot dalej leci.
No.
No ale jak on wychodzi z samolotu, jak nie żyje?
A dlaczego ten człowiek
Cicho, cicho.
Nie żyje.
nie żyje?
No bo był ciepło ubrany.
Nie.
Wychodzi z... No jak?
Bali się.
Bo to jest
Przecież mówili, że był ciepło ubrany.
Bardzo.
No był, dobra.
bezludna wyspa, bo to jest bezludna wyspa, on nie miał co tak jest.
No tak. Tak jest.
Nie, on był ciepło ubrany, wyszedł na ciepłe i dostał zawału.
A wejdź, a wejdź sobie, jak ty nie będziesz miał wody.
No. Właśnie kurwa, to jest wyspa na morzu i nie ma wody.
Tak. No. <laughs>
Stary. Bez kitu, nie?
Tak.
A to dlaczego był ciepło ubrany?
No właśnie.
No bo kurwa ktoś tam na morzu
No ale chciał wody.
On chciał się spocić i swoją wodę pić?
Tak.
No.
Możesz się odlać i będziesz pił
A to jest...
No.
No odlać tak, ale to tak, to, to jest...
swoje siki. Ale swoje siki będziesz pił.
To ja wiem, bo to nie jest słone, ale, ale pot jest...
A nie?
Można.
Tak.
Można, można, ale...
Powiedziałem prawdę?
Tak, ale,
No! To też woda.
Nie powiem, to prawda.
ale czemu on był ciepło ubrany?
Nie chcę się spocić.
I co, to picie to jest i tak solone?
Tak.
Pot nie jest to.
Tak jest.
Jest solony.
No.
Pot to jest woda czysta.
No.
Bym wolał moc.
Nie?
Pot to jest woda z toksynami, ale nie takie
Czyli leży, leci samolot, wysadza człowieka. On żyje sobie na wyspie.
Dobra. A jeszcze jedno jeszcze powiem, nie?
psychologiczne.
Patrz. To jest zegarek, nie?
No.
A chcesz go mieć na ręce?
No.
Nie zdążysz nawet wcisnąć słówka.
Jak, jak to zrobić?